W poprzednim odcinku. A przepraszam, jak się pan nazywa? Nazywam się Adam Ciwryj. Bo jestem Adam Ciwryj! Adam Ciwryj! Ała! Ała! A! Więcej nie mogę zdradzać. Jak pan może, nie może więcej zdradzać? Nie mogę więcej zdradzać, bo... O kurde. Wreszcie jestem w tym zamku. No witam! Pora na walkę! Dobra! Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co? Dobra! A! A! Mój ostatni, kurde, straciłem koksa! Kurde, nie mam koksu! Kuba. Kuba. Nie tutaj. Okej. Pyk. A! Set! Mój set! Kuba może i nie miał setu, ale miał asa w rękawie. Książka 13 plus? Nie! Kuba może i pokonał Kalinę i zawalczył z Alter Ego. Lecz to nie koniec przygód naszego bohatera. Bo kolejne będą w drugim sezonie. A. No i wszyscy zapłacili mu 2000 zł.